Ręce na razie, Magda.
Łap do gardy, łap do gardy.
Dawaj, dawaj, na głowę, na głowę się. Na głowę mocno, na głowę. Tak, na głowę się przekręcaj. Na głowę jej, tak, tak, tak. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Lewa ręka mocno ciągnie. Dobrze, dobrze.
Trzymaj nogę. Trzymaj.
Trójkąta teraz, trójkąta pod spodem.
Ciągnij to w swoją stronę.
Madzia, lewą nogę spróbuj do półmotylej i przetoczyć z półmotylej. Lewą nogę do półmotylej. Zepnij. I przetaczaj, przetaczaj tą lewą nogę, pracuj. Dawaj, dawaj, działamy pracuj.
Trzymaj jej tą nogę, żeby nie przeszła do szaty.
Lewa ręka pod pachę.
Trzymaj jej tą nogę.
Madzia, lewa ręka pod pachę. Lewa rączka pod pachę. Pod pachę lewa ręka i za plecy, dawaj, idź za plecy.
Chodź za plecy, chodź za plecy.
Skręcaj się na prawy łokieć.
W drugą stronę.
Skręcaj się na prawy łokieć. Na prawy łokieć wychodź. Tak, i za plecy, masz plecy.
No, przetaczaj ją, przetaczaj ją, przetaczaj!
Kop ją! Kop ją!
Przetaczaj!
Kop ją!
Przetaczaj!
Za plecy idź teraz, za plecy!
Przetaczaj ją!
Za plecy, za plecy, idź za plecy, Madzia! Madzia, idź za plecy!
Stop, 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 stop. Trzymamy, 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 dobra.
I dawaj, za plecy, za plecy!
No przetaczaj ją, przetaczaj! Wchodź za plecy!
Szybciutko idziemy za plecy, pomalutku.
Wchodź za plecy, wchodź za plecy, spokojnie!
Idziemy za plecy, idziemy za plecy. Cały czas za plecy, Magda. Albo za plecy, albo ją przetocz przez siebie. Idź za plecy, skręcaj się na bok.
Obijaj, obijaj cały czas, tak?
Zrzucaj ją szybko, żeby nie dostała punkt. Zrzucaj ją!
Obijaj, obijaj.
Obijaj ją też, no jasne, że tak, obijaj ją.
Spychaj kolano. Spychaj kolano.
Pracuj, pracuj.
Dawaj.
Dalej, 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 dalej.
Magda, spychaj kolano.
Obijaj.
Lewa ręka na kolano i spycha.
Obijaj, Diana, obijaj, nie trzymaj, obijaj.
Spychaj kolano, no.
Magda, lewa ręka na kolano i spycha.
Obijaj sobie, obijaj. Obijaj, cały czas pracuj, cały czas pracuj.
Zepnij lewą ręką kolano, spokojnie, cały czas.
Cały czas pracuj. Pracuj, pracuj.
Dawaj, półtorej minuty jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj.
Pracuj.
Przetocz ją, szybciutko, teraz za plecy. Dawaj, uciekaj z tego szybciutko, dawaj, dawaj. Zaryzykuj teraz, Magda, już, dawaj, zaryzykuj.
Obijaj cały czas blisko, blisko, blisko. Blisko, blisko, blisko.
Magda, zaryzykuj.
Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, zepnij tą nogę, wychodź, wychodź.
Idź, idź na nią idź.
Plecy, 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 wchodź na plecy.
Biodra!
Obchodź, obchodź nogami.
Dobrze.
Stop, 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 stop. Nie strzeliło nic.